Dzień dobry. Na dzisiejszym spotkaniu chciałabym przedstawić Państwu działanie platformy przygotowanej w języku polskim na stronie testportal.pl, która służy do przygotowywania testów online. Po pierwsze, aby przygotowywać takie testy, należy założyć konto. Wchodzimy na to żółte pole i wybieramy narzędzia przeznaczone dla edukacji. I tutaj uzupełniamy wszystkie dane i się rejestrujemy. Po zarejestrowaniu macie Państwo możliwość zalogowania się. Ja się zaloguję, ponieważ już konto posiadam. Na stronie startowej widnieją wszystkie przygotowane testy. Testy zakończone, oznaczone są czerwoną taką tutaj metryczką. Testy, które się automatycznie uruchomią, bo są ustawione, lub te testy, które są w trakcie ustawień. Po lewej stronie menu Moje testy, mamy listę zdających uczniów, mamy też bazę naszych wyników. Możemy się wylogować i zarządzać kontem. To, co nas interesuje, to jest utworzenie nowego testu. Klikamy na pole Nowy test. Nowy test zaczynamy od nazwania. Ja nazwę go dzisiejszym szkolenie Testportal. Tak? Ten test możemy przypisać do kategorii. Ja mam takie różne kategorie przypisane do klas. Mogę też przypisać do kategorii szkolenia lub, jeżeli mam taką potrzebę, tworzę nową kategorię. Opis notatka, który widnieje i jest widoczny tylko dla mnie jako autora, też może zostać dodany i możemy wybrać język między polskim a angielskim, dwa mamy do wyboru. Po wprowadzeniu tych danych tworzymy test. Tutaj widzimy w podsumowaniu potrzebujemy jeszcze wprowadzić pytania. Wszystkie czynności, które należy wykonać, wyświetlone są na menu po lewej stronie. Mamy ustawienia wstępne, to już wykonywaliśmy. Za chwilę przejdziemy do menadżera pytań. Tutaj wprowadzamy swoje pytania. Macie Państwo do wyboru różnorodne opcje pytań. Po pierwsze mogą być to pytania, w których uczeń wybiera odpowiedź. Wpiszę tutaj takie bardzo proste zdanie i brakuje czasownika, czyli będzie to test jednokrotnego wyboru, tak jak tutaj zostało już zaznaczone, i wpisuję odpowiedzi. Jeżeli potrzebuję więcej niż 3 odpowiedzi, mogę kliknąć na opcję Dodaj odpowiedź i wprowadzić jeszcze jedną odpowiedź. Jeżeli potrzebuję tylko dwie, tutaj przez funkcję kosza mogę te odpowiedzi wyrzucać i dopasowywać. To, o czym trzeba pamiętać, trzeba pamiętać o zaznaczeniu prawidłowej odpowiedzi. Tutaj jest też ta informacja i prawidłową odpowiedzią do tego zdania będzie Ich habe einen Hund i tu musimy to zaznaczyć. Następnie na dole musicie Państwo przypisać jeszcze liczbę punktów za poprawną odpowiedź. Jeżeli chcecie Państwo, aby test został podliczony przez narzędzie Testportal, to musicie Państwo tutaj wprowadzić wszystkie punkty wymagane przy konfiguracji. Jest także możliwość wprowadzenia punktów ujemne, do czego w obecnej sytuacji niekoniecznie zachęcam. Też mamy tutaj różne, różne ustawienia. Możemy przerwać test w przypadku błędnej odpowiedzi, czyli do każdego pytania te ustawienia tutaj się nam pokazują. Zapisujemy i dodajemy kolejne pytanie. W kolejnym pytaniu chciałabym zapytać, jaka jest pogoda? Jest to pytanie otwarte i narzucam moim uczniom. Chciałabym, aby w odpowiedzi pojawiła się odpowiedź słonecznie, czyli jest słonecznie, świeci słońce, jest ładna pogoda i jest słonecznie. I tutaj już nie mogę wybrać jednokrotnego wyboru, ale rozwijam menu i chciałabym, aby uczniowie udzielili odpowiedzi, więc wybieram opcję opisowe. Uczniowie będą udzielali odpowiedzi. Za tą odpowiedź wprowadzam 2 punkty i tutaj do 200 słów, ja tą liczbę słów zredukuję do 30 na przykład, czyli maksymalnie tyle słów uczeń może udzielić w odpowiedzi, napisać i dostanie za to pytanie 2 punkty. Zapisujemy i przechodzimy do kolejnego pytania. Kolejne pytanie może być związane z na przykład zdjęciem. Możemy wstawić zdjęcie, klikamy na ikonkę z obrazkiem, przeglądamy zasoby naszego komputera. Ja tutaj nie wiem, czy coś w obrazach będę miała. Na pulpicie mam tutaj jakiś tik. A może dodam to zdjęcie. Otwieram. Zmniejszam rozdzielczość przy wprowadzeniu nowej szerokości na 200. Zmieni nam się też automatycznie wysokość, po to, aby zdjęcie nie zajmowało za dużo miejsca. Oczywiście możecie Państwo zostawić, ale zachęcam do zmniejszania. Po zapisaniu zdjęcie nie jest zbyt duże. No i wprowadzam jeszcze pytanie: Was siehst du auf dem Bild? Co widzisz na obrazku? Napisz 2 zdania i tutaj mamy odpowiedź opisową i maksymalnie za to uczniowie mogą otrzymać 4 punkty i powiedzmy do 50 słów maksymalnie. Czyli te wypowiedzi przy odpowiedzi opisowej mogą być dosyć długie, czyli 200 słów to już jest taki krótki e-mail, krótka wiadomość. I po zapisaniu tego pytania mogę wyświetlić sobie, czyli nie przechodziłam teraz do kolejnego, wyświetlam sobie i patrzę, jak te pytania wyglądają. Proszę zobaczyć, mamy pytanie otwarte, opis obrazka, tutaj każdy będzie inaczej go opisywał. Mam informację, że jest to opisowe pytanie za 4 punkty. Tutaj mam pytanie jednokrotnego wyboru za 1 punkt. Mogę pytania kopiować, mogę przesuwać je do dołu, lub do góry, mogę pytania wyrzucać i mogę je dowolnie edytować. I tych pytań tworzymy tyle, ile Państwo potrzebujecie do testu. Następnie ustawiamy stronę startową. Na stronie startowej będzie widoczna informacja, którą uczniowie po otwarciu tekstu będą mogli przeczytać. Czyli wprowadzamy dla nich tekst, na przykład: drodzy uczniowie, przed Wami pierwszy test online, tak, i podajemy różnego rodzaju informacje. Pracuj w skupieniu, polegaj na swojej wiedzy, nie rozpraszaj się, ustaw sobie czas przewidziany na wykonanie testu i tak dalej. To jest taka informacja, którą uczniowie po otwarciu zobaczą. I tutaj też dodajemy pola, które muszą obowiązkowo wypełnić. Obligatoryjnie wpisywane jest imię i nazwisko. Możecie Państwo też dodać pole poprzez kliknięcie Dodaj pole i rozwinięcie z listy, na przykład klasę. Możemy też dodać inne pola, na przykład tutaj mamy bardzo duży wybór, adres, kod, PESEL i tak dalej. Oczywiście, jeżeli jest to konieczne. Jeżeli nie, to pozostawiamy tylko te trzy podstawowe. Za każdym razem proszę wszelkie ustawienia zapisywać przez odkliknięcie Zapisz. Czyli mamy już ustawienia wstępne, mamy pytania, mamy też stronę startową. Następna rzecz to ocenianie. W panelu oceniania pojawia się informacja zwrotna. Ona w domyśle dziękuję za rozwiązanie testu. Ma brzmienie, natomiast możecie Państwo tutaj też oczywiście wprowadzić dowolnie swoją. Następnie możemy określić próg na zaliczenie, ale robimy to wtedy, kiedy rzeczywiście to komputer będzie sprawdzał nasz test i wszystkie pytania i odpowiedzi będą jednoznaczne. Ja to zazwyczaj organizuję tak, że narzędzie Testportal służy dla mnie do zebrania rzetelnie informacji, natomiast testy sobie drukuję w domu i je oceniam ręcznie. Jeżeli chcecie Państwo wprowadzić procenty, to musimy tutaj odhaczyć, odznaczyć możliwość ocen szczegółowo na podstawie przedziałów punktowych i tutaj musimy dodać te przedziały. Czy będą to, wybieramy, czy są to oceny, w jakich jednostkach, czy w punktach, czy w procentach i dodajemy te przedziały, tak, po kolei. Tutaj proszę zobaczyć, one się nam wyświetlają i tyle przedziałów, jakie mamy w przedmiotowym systemie oceniania. Ja tą funkcję wyłączę, gdyż nie będę wprowadzała przedziałów punktowych, a narzędzie nie przepuści mnie dalej w konfiguracji, jeżeli ich wszystkich tutaj teraz nie powprowadzam. Więc tą opcję wyłączam. Także wyłączę próg na zaliczenie, żeby uczniowie się nie denerwowali, gdyż część zadań są zadaniami opisowymi i ja będę je sprawdzała osobiście. Też możemy tutaj włączyć, co jest widoczne dla uczniów, oczywiście, jeżeli to wcześniej ustawiliśmy.
I zapisujemy. Następna rzecz, która jest bardzo ważna, to parametry czasowe. Ustawiacie Państwo czas na rozwiązanie całego testu. Wprowadzamy tutaj czas ręcznie. Jeżeli jest to kartkówka, to tylko i wyłącznie powiedzmy przeznaczę na nią 20 minut. Możemy także ustawić limit na każde pytanie. Nie zachęcam, bo to jest dosyć stresujące. Następnie możemy ten test samodzielnie aktywować z ręki lub możemy ten test udostępnić w określonym czasie i z tej funkcji bardzo często korzystam teraz w nauczaniu online. Wprowadzam datę, czyli powiedzmy będzie to piątek i będzie to od godziny 12 do tegoż samego dnia, do piątku, do godziny 13 ten test będzie aktywny. W tym przedziale czasowym uczniowie będą mieli te swoje 20 minut na wykonanie i oczywiście ich o tym wcześniej informuję, że w tym przedziale czasowym będą mogli raz podejść do wykonania testu. Zawsze zaznaczam tą opcję dodatkową, rozwiązujący może odpowiadać na pytanie w dowolnej kolejności, to znaczy, że może też do nich wracać i to trzeba odhaczyć, zapisujemy. Następna rzecz to w jaki sposób się podzielimy tym testem, czyli w jaki sposób udzielimy dostępu. I to się znajduje tutaj w dostępie do testu. Możecie Państwo skorzystać z gotowego linka i tylko z tym linkiem uczniowie mogą wejść. Wystarczy ten link skopiować i im ten link przekazać. Możemy także wymagać indywidualnego kodu lub hasło grupowe możemy nadać. Natomiast ja korzystam z tej pierwszej opcji, ona jest bardzo wygodna. Liczba prób rozwiązania testu ustawiam na 1, jeżeli ma być on oceniany. Możemy też pobrać link do osadzania. I mamy jeszcze tą technologię uczciwie rozwiązujący. I tutaj włączam ostrzeżenie i blokadę testu, jeżeli uczniowie opuszczają stronę, na której rozwiązują test i maksymalna liczba opuszczeń to 1. Później w pobranych wynikach Państwo macie taką rubrykę, w której widzicie, ile razy uczeń opuścił stronę. Po tych ustawieniach zapisujemy wszystko i test jest gotowy do uruchomienia. Zaplanować. Możemy jeszcze test podglądnąć. Tu jest opcja podglądu, możemy też go wydrukować i w formie takiej podglądu widzimy, w jaki sposób uczniowie będą widzieli test na swoich komputerach. Tu będzie czas z tej strony się liczył po prawej na górze, mamy też nazwę, tak wyglądają pytania, możemy sobie je przejrzeć. Tu będą uczniowie udzielali odpowiedzi.
Zamkniemy podgląd i planujemy test. Jeszcze raz nas zapyta aplikacja, czy na pewno. W momencie odkliknięcia tak, to test został uruchomiony. I tutaj widzimy, że on się uruchomi automatycznie 17 kwietnia o godzinie 12 i wtedy będzie na zielono się świecił, a my otrzymamy informację o tym, że taki test został uruchomiony. Życzę wszystkim miłej pracy z narzędziem Testportal i mam nadzieję, że praca ta będzie owocna i uda się Państwu przygotować fajne i rzetelne testy. Dziękuję za uwagę.